Przyszło już nasze śniadanie, ja jednak wzięłam jajka po benedyktyńsku na gofrze. No i tak wygląda ten bukiet. Oczywiście jest to przepiękny bukiet czerwonych róż. Tak to wygląda już posmarowane icingiem i teraz pokroję to na 8. Jak ja się cieszę, że można się już ubierać w takie cozy, swetrowe zestawy. Jestem już po pysznym śniadanku, już się rozstaliśmy. Albo coś z wrzosów jeszcze. Idę sobie, tak jak mówiłam, udekorować front domu. Tak to wygląda w środku. Fajna, puszysta. I tak wygląda mój ogród. Przepięknie mi się rozwinęły te kule chryzantem. Tak to teraz wygląda. O wiele bardziej mi się podoba. Naprawdę pięknie świeci słońce. Stwierdziłam, że kończę pić kawę. Zawinęłam tutaj już ten rolon masę cynamonową. Witajcie w kolejnym dniu. Ten dzień zaczynam troszeczkę inaczej, bo nie w domu, ale wciąż śniadaniem. Witajcie w kolejnym vlogu. Dzień dobry. Ja jeszcze jestem w piżamie. Piję mój kolagen. Jeszcze nawet nie piłam kawy, ale już się ogarnęłam i mam dzisiaj taki spokojny, lazy morning. Nigdzie się nie muszę śpieszyć. Zaraz pewnie pójdę do ogródka po jabłka na sok i tak planuję sobie dzień. Jeszcze chwilę muszę popracować na laptopie, ale później już mam taki wolny czas, więc stwierdziłam, że podejdę sobie do kosmetyczki. Później muszę zrobić zakupy spożywcze. No i też mamy ochotę coś z córką jakiegoś takiego pysznego, jesiennego upiec. No i przede wszystkim muszę skończyć dekoracje zewnętrzne. W tamtym vlogu pokazywałam jesienne dekoracje domu, a w tym vlogu będę robić jesienne dekoracje na zewnątrz. No i w zasadzie tyle. Mam dzisiaj taki naprawdę miły, spokojny dzień. I tak wygląda mój ogród. Przepięknie mi się rozwinęły te kule chryzantem. Jak je kupiłam, pokazywałam we vlogu, były takie malutkie, teraz tak pięknie się rozkwitły. Tutaj mam takie puszyste trawy w tych doniczkach.
Te kwiatuszki, ja nawet nie mam pojęcia, jak one się nazywają, ale też przepięknie mi kwitną w tych dwóch donicach. Zasadziłam je w sumie na początku wakacji i cały czas tak pięknie, takimi drobniutkimi kwiatuszkami kwitną. Tutaj na stoliku mam malutką dynię i tego żółtego wrzosa. Na razie jeszcze nie ma dyń, tak jak mówiłam, więc tylko taką malutką tutaj mam. I tak to na razie wygląda i oczywiście jeszcze wszystko udekoruję dyniami. Poza tym, że ta filiżanka jest w super jesiennym klimacie przez tą dynię, to mieści idealnie moją poranną latę. Do porannej kawki oglądam sobie już inspirację na święta. Nie zamierzam na razie dekorować nic na święta, ani nawet robić zakupów jeszcze takich typowo z dekoracjami świątecznymi, chociaż już się pojawiły w sklepach, ale podoba mi się to, że właśnie szczególnie w amerykańskich programach oni naprawdę wyprzedzają dużo ten nadchodzący sezon, żeby właśnie można było się zainspirować albo zobaczyć, co będzie modne. Bardzo lubię takiego typu programy. Mnie właśnie ten program teraz zainspirował. Przypomniałam sobie, że mam w szafce, ja mam w ogóle całą szafkę świeczek, ponieważ ja palę dużo świeczek, niektóre wypalam od razu, a niektóre po prostu służą mi do dekoracji i jeżeli zmieniam dekorację, no to po prostu wkładam je do szafki i przypomniałam sobie, że mam idealne świeczki do tej dekoracji jesiennej tutaj. Zaraz po nie pójdę. Tak to teraz wygląda. O wiele bardziej mi się podoba. Teraz to tworzy taką całość w takim jesiennym, ale takim eleganckim klimacie. Ta wyższa świeczka jest w takim czekoladowo-brązowym kolorze, niższa jest w takim taupe, ale troszkę z takim liliowym odcieniem. No w każdym razie pasują tu idealnie i o wiele bardziej mi się teraz podoba mój coffee table. No i czasem przydaje się taka szafka w domu pełna świec. Kończę pić kawę i stwierdziłam, że najpierw zabieram Lili na długi spacer nad jezioro, bo jest przepiękna pogoda, a ja mam jeszcze dużo czasu do kosmetyczki, także Najpierw jedziemy na spacer. Zanim pójdę się ubierać, to otworzę tą paczkę. Ja wiem, co tutaj jest. Tutaj są kwiaty od mojego męża. On zawsze, jeżeli mamy jakieś okazje, większe lub mniejsze, a czasem bez okazji, kupuje mi kwiaty z tej samej poczty kwiatowej, ponieważ ja zawsze z tych kwiatów jestem zadowolona. Robią przepiękne bukiety. On najczęściej kupuje mi róże, głównie czerwone róże, ale też inne bukiety i zawsze, zawsze są piękne te kwiaty. Zaraz otworzę te. Jak wygląda ten bukiet? Zawsze jest tak przepięknie zapakowany. No i oczywiście są to czerwone róże. Nie wiem, czy dobrze mówię, to są chyba osty, takie fioletowo-niebieskie. Do tego troszeczkę dekoracji złotych gałązek. Przepiękny jest ten bukiet. Zaraz go odpakuję, to będzie lepiej widać. No ale czy można lepiej zacząć poranek? Chyba nie. <laughs> Dzisiejszy dzień zaczęłyśmy od spaceru nad jeziorem w pięknej pogodzie, mimo że jest chłodno już. Pełno już liści leży na ziemi, dużo drzew robi się już żółtych, taki przyjemny jesienny spacerek, ale teraz pędzimy do domu, bo słyszycie Lili, chce jej się pić, mimo tego, że ja zawsze mam ze sobą butelkę dla niej, to ona nie chce z tego pić, ona po prostu chce się napić ze swojej miseczki, więc lecę do domu dać jej pić. Muszę powiedzieć, że zgłodniałam, także jadę coś zjeść. Jak ja się cieszę, że można się już ubierać w takie cozy, swetrowe zestawy. Ja dzisiaj mam właśnie taki na sobie. Jest mi tak mięciutko, przytulnie. Lecę do sklepu, do Marks and Spencer. Chcę sobie wejść po kilka produktów takich. Potrzebne mi są do pieczenia bułeczek cynamonowych, bo zamierzamy z córką dzisiaj po południu upiec bułeczki cynamonowe. Poza tym lecę do kosmetyczki na manicure i pedicure. Mam już zrobione świeże włosy, troszeczkę skrócone i bardziej w takim czekoladowym brązie. No i teraz idę zrobić jeszcze sobie świeże paznokcie.
Jeszcze szybka wizyta w Garden Center. Jeszcze przyszłam poszukać jakiegoś takiego małego, jasnego kwiatka, albo sama nie mam pomysłu, muszę coś zobaczyć. Że wezmę albo taką kapustę ozdobną, fioletową albo białą, albo coś z wrzosów jeszcze. Zaraz się zastanowię. Te są też super w jesiennych kolorach, ale za duże są. Ja potrzebuję coś do takiej malutkiej doniczki. Idę sobie, tak jak mówiłam, udekorować front domu. Tutaj są wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne oprócz dyń, ponieważ na razie w sklepach nie ma dyń, tych dużych oczywiście, są tylko takie malutkie. Myślę, że tak jak zawsze pojawią się na początku października. A ja też zabukowałam nas na farmę dyniową na początek października, więc tam sobie zrobię takie już porządniejsze dyniowe zakupy. A na razie głównym elementem oczywiście będzie ten przepiękny karmelowo-pomarańczowy wieniec w takim na maksa jesiennym klimacie. Do tego dwa lampiony, jeden jest wyższy, drugi niższy i dokładnie takie same srebrne lampiony mam z tyłu na tarasie w ogrodzie. Do tego będą dwie kule chryzantem w takim też przepięknym złoto-pomarańczowym odcieniu. No i kupiłam też farbowane na pomarańczowo wrzosy, żeby wszystko do siebie pasowało w takich pomarańczowo-karmelowo-złotych odcieniach. No i idę sobie teraz to jakoś sensownie poukładać.
Ja dodałam jeszcze biały wrzos w takiej karmelowej doniczce. Myślę, że to dobrze się tu komponuje. I tak to wygląda w całości. Fajnie to wyszło, oczywiście brakuje dyń, ale już sama ta dekoracja tworzy super jesienny klimat.
Z wygodnego zestawu przebrałam się w jeszcze bardziej wygodny zestaw domowy. Tak wygląda. No i zabieramy się za pieczenie cynamonowych bułeczek. Jeszcze nigdy nie piekłyśmy cynamonowych bułeczek, a obydwie bardzo lubimy, mój mąż również. I nie wiem dlaczego, ale cynamonowe bułeczki kojarzą mi się bardzo z jesienią, z taką właśnie kawą jesienną, do tego taka duża cynamonowa bułeczka. No i byłam też na paznokciach, zrobiłam sobie taki kolor pudrowy, różowy, pasujący do wszystkiego, nie za długie. No i dobra, zabieramy się za pieczenie. Mamy tutaj już składniki do ciasta drożdżowego. Jak widzicie, drożdże mi już zaraz eksplodują. Muszę szybko przelać je do miksera. Tutaj mam jajka, śmietanę, cukier, masło, no i mąkę. No i przekładam to do miksera, bo naprawdę to już jest bliskie rozlania. Tutaj mam już przygotowane składniki na nadzienie. Tutaj jest cynamon oczywiście, brązowy cukier, ekstrakt waniliowy, masło i śmietana kremówka. I teraz to będę miksować. Teraz to już mam gotowe. Teraz sobie je rozwałkuję na taki prostokąt. Nałożę masę cynamonową, zwinę. Ma wyjść mniej więcej 8 bułeczek. Nie wiem, robię to pierwszy raz, więc zobaczymy. Zawinęłam tutaj już ten rolon masę cynamonową i teraz sobie to potnę na 8 kawałków. Teraz przełożę je na blaszkę i na 20 minut do piekarnika. Wyciągnęłam moje bułeczki z piekarnika. Tak jak w przepisie miały się połączyć ze sobą i stworzyć taką jedną całość i się połączyły ze sobą. Super wyrosły, tak jak było to w przepisie. Jedyne co, to mi nie wyszły takie ładne, piękne obręcze tutaj z cynamonu, tylko ten cynamon się tak troszeczkę porozlewał, ale wyrosły bardzo ładnie, pachną przepięknie. No i teraz muszę pokryć je tym icingiem. Mogę posypać troszeczkę jeszcze z wierzchu cynamonem, no i pokroję je na 8 bułeczek i spróbujemy. Tak to wygląda już posmarowane icingiem. No i w końcu próbuję. Trochę to zajęło, bo jak z ciastem drożdżowym najpierw musi wyrosnąć, to trwało 45 minut, potem zanim to zrobiłyśmy, zanim się upiekło, chwilę trwało, zanim wystygło, no ale w końcu mogę spróbować. Robimy test na żywo. Rozłamię ją, zobaczymy, jak to w środku wygląda.
Całkiem dobrze. Tak to wygląda w środku. Fajna, puszysta. No i próbuję. Ale rewelacja. Może moje nie wyszły najbardziej estetyczne, bo w tym przepisie one wyglądają bardziej estetycznie, ale to nieważne. Są przepyszne, puszyste, cynamonowe, cudne. Witajcie w kolejnym dniu. Ten dzień zaczynam troszeczkę inaczej, bo nie w domu, ale wciąż śniadaniem. Jesteśmy właśnie na śniadaniu w jednym z naszych ulubionych miejsc w Edynburgu. Jestem tutaj z mężem i z córką i dzisiejszy dzień mamy taki naprawdę busy. Wszyscy w trójkę. Przyszliśmy sobie na śniadanie, więc zaczniemy od pysznego śniadanka, bo tutaj są naprawdę bardzo dobre śniadania. Ja się zastanawiam, czy mam wziąć waffle z awokado, czy z Eggs Benedict. Nie wiem, pewnie wezmę Eggs Benedict. Tutaj też są fajne bowle, to jest acai bowl w różnych smakach, granole. Bardzo fajne opcje śniadaniowe. Przyszło już nasze śniadanie, ja jednak wzięłam jajka po benedyktyńsku na gofrze, do tego wzięłam maczę truskawkową. Córka ma maczę pistacjową, acai bowl. Ty wziąłeś granolę i czekasz na swojego gofra z łososiem, no i cappuccino. Pysznie wygląda nasze dzisiejsze śniadanie. Jestem już po pysznym śniadanku, już się rozstaliśmy, każdy poszedł pozałatwiać swoje sprawy w swoją stronę. Ja właśnie przechodzę przez park taki miejski i już jest tak jesiennie, pełno liści leży na ziemi, świeci słońce, jest taka przepiękna złota jesień, uwielbiam taką pogodę. Zapowiada się bardzo ładny dzisiaj i ciepły dzień. Idę pozałatwiać swoje sprawy i mam nadzieję, że zostanie mi jeszcze trochę czasu, żeby wejść do swoich ulubionych sklepów
A później pewnie po południu spotkamy się jeszcze na jakąś kawkę, może tak posiedzieć sobie troszeczkę na świeżym powietrzu jeszcze i wykorzystać ten dzień do końca. No zobaczymy. Ale uwielbiam taką piękną jesień. Jeszcze będąc tutaj wejdę sobie do mojego ulubionego sklepu, do COS. Pozałatwiałyśmy już swoje sprawy i ja, i córka. Teraz siedzimy sobie w parku na kawce i czekamy na męża. Jest wciąż bardzo ciepło, bardzo ładny dzień dzisiaj. No i naprawdę nawet nam się nie chce do domu jechać. Jeszcze na koniec pokażę swój outfit, bo jakoś nie było możliwości wcześniej. Mam na sobie taki fajny, żakardowy, grubszy troszeczkę garnitur, do tego takie obcisłe, kremowe body. Moją torebkę już znacie z Loewe, botki z H&M-u. No i mój nowy zakup to są okulary przeciwsłoneczne z Chloe. Także tak się prezentuje mój dzisiejszy jesienny outfit. Ja tutaj zakończę tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za super odbiór moich dwóch poprzednich vlogów. Dziękuję, że subskrybujecie kanał, że Was ciągle przybywa, tak, co mnie bardzo, bardzo cieszy. No i oczywiście zachęcam do oglądania kolejnych vlogów, do subskrypcji, komentowania, lajkowania i pa pa!